Witam serdecznie wszystkich hodowców. Właśnie się gołąbki pokazały. Proszę bardzo. Pierwszy lot konkursowy z oddziału. 3, 4 naraz. Chodź, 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 chodź. <clears throat> Lot stryków. Dzisiaj mamy... Który dzisiaj jest? Chodź, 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 chodź. Dziu, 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 dziu. Chodź, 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 chodź. Jest piękna piąteczka. Która godzina jest? Chodź, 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 chodź. Teraz, żeby szybko wsiadały. Proszę bardzo. Odbity. Odbite, odbite, ładnie. Jest piąteczka. Szybciutko na raz jest piąteczka. Bardzo dobry wynik. Lot stryków. Zaraz zobaczymy. Nie wiesz, która godzina jest? Jest 5 gołębi, jest 5 gołębi. Bardzo dobry czas. Czekamy dalej. Czekamy dalej. Piękne niebo dzisiaj, ładna pogoda. Tam 4 przeleciało, ale to nie moje. Także czekamy elegancko. 8:40. 8:40, 5 gołębi jest odbite. Także czekamy dalej. Mi się wydaje, że to bardzo, bardzo dobry wynik. Chociaż już słyszałem, że w oddziale pojawiły się też gołębie. No trochę wiaterek ich tam na północ delikatnie przegnał, ale i tak ładnie sobie poradziły. No. Także czekamy dalej elegancko. Antena czwóreczka widzę ładnie pracuje. Także czekamy dalej. Elegancko. Proszę bardzo, kolejne ptaszki, panowie, hodowcy, elegancko, dwa naraz teraz siadają. Także są emocje, widać, o proszę bardzo. Proszę bardzo, także jest na co popatrzeć. Dzień dzisiaj ładny. Pierwszy lot konkursowy oddziału Radom. Także fajna sprawa takie gołębie. Jak ktoś ma gdzieś działeczkę, jak nie ma, gdzieś ktoś mieszka w bloku, a chce gołąbki założyć, to można na działeczce gdzieś, bo w bloku wiadomo się nie da. U babci, u dziadka, u cioci, gdziekolwiek. A jak ktoś nie ma działeczki, no to sprzedać to mieszkanie w tym bloku, nie męczyć się, nie płacić tych czynszów. Nie dość, że tyle pieniędzy kosztowało to mieszkanie w bloku, to jeszcze płać co miesiąc te czynsze. Za pół pieniędzy z tego można kupić fajny domek gdzieś z działką na obrzeżach Radomia i jeszcze druga połowa pieniędzy zostanie na założenie hodowli gołębi. Także warto pomyśleć, bo bardzo fajne hobby, pasjonujące. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Zamiast wołać gołębie, to gadam. I już odbite kolejne dwa.
Także czekamy cały czas. Górą tu w międzyczasie widzę kolejne gołąbki. Proszę bardzo, ląduje tam jakiś jastrząb lata. Następny, proszę bardzo, samiczka czerwona, stara samiczka z 17 roku. Ona zawsze tak przychodzi późnawo troszki. Nie w szpicy nigdy nie przychodzi ta samica, ale nie ginie, jest to tam. O, proszę bardzo. Chodź, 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 chodź. Ładnie się odbijają. Także czekamy cały czas. Co chwila coś siada. O, tam górą jakieś gołębie widzę lecą. Jeden będzie siadał. Nie, to jastrząb chodzi. Tak, siadał. Dwa będzie lądować. Dwa będzie lądować. Dwa będzie lądować. Jest, ląduje. Następny. Także cały czas coś się dzieje, panowie i panie. Jest 3, 4 w górze. Ten jeden to nie mój będzie, ale te jak najbardziej. Także te gołąbki wracają fajnie. Tak jak już mówiłem, nie trzeba. Chodź, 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 chodź. Nie trzeba jakichś tam milionów, żeby założyć hodowlę gołębi pocztowych. Prosty gołębniczek. Gołębie też w sumie nie pamiętam, żebym więcej jak 100 zł na gołębia kiedykolwiek wydał. I też można lecieć. Mistrzem świata od razu nie trzeba zostawać. Chociaż może kiedyś, no. Chodź, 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 chodź. O, się latać zaczęły. Zaraz będą lądować. Chodź, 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 chodź. Bo naprawdę pasjonujące zajęcie jest. Fajne hobby, miłe spędzenie czasu z rodziną. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O. Proszę bardzo. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No, antena dobrze się spisuje. Czwóreczka. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No właśnie. Chodź, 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 chodź. Dziu, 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 dziu. Coś mu się nie śpieszy. Chodź, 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 chodź.
No zobaczymy, jaka tam sytuacja. Gołąbki karmią. Elegancko, młode. Jeszcze trochę jest młodych. Jest godzinka. Jest godzinka 8:53. Jest odbitych 22 gołębie. Także ze 121. I następne przylatują, proszę bardzo. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Także cały czas coś się dzieje. Dzisiaj ładny widok tam z tyłu mamy na góry. Jak widać, to ładna pogoda. Przejrzyście. Czekamy dalej. W międzyczasie składa się kolejny gołąbek do lądowania. Chodź, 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 chodź. Nie wiem, czy się odbił, czy nie. Następny gołąbek górą. Widzę, że leci. Chodź, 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 chodź. Dwa następne. Chodź, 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 chodź. Dziu, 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 dziu. Chodź, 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 chodź. Także pozdrawiam hodowców, życzę dobrego lotu. O, następny. No dzisiaj to podejrzewam, że tak można by było nagrywać jeszcze parę godzin dobrych. Z takiej liczby to będą się schodzić. Ale czołówka dobrze usiadła. Piąteczka na raz. Dycha chyba w 3 minuty, także bardzo dobry wynik. Także pozdrawiam, dobrego lotu życzę, miłego dnia.